Często bywasz w telewizji, tam masz kontakt z tymi, którzy niekoniecznie byli członkami stowarzyszenia i się umieli <laughs> zabezpieczyć, prawda? I tutaj różne historie słyszałeś nie za ciekawe, prawda? Jak można się załatwić, nie stosując tych 5 zasad, o których wspomniałeś, nie?
Często nawet odmawiam wystąpienia i było kilka takich przypadków, bo jak usłyszałem, że po prostu osoby, które występują w telewizji, mają naprawdę duże, duże problemy, za chwilę o nich powiemy, to widać, że po prostu do takich podstawowych zasad się nie stosują tak naprawdę. I telewizja też bardzo lubi takie aspekty, że na przykład ktoś nie może odzyskać mieszkania, albo ktoś po prostu nie podpisał umowy, nie wziął kaucji i się dziwi, że ma problemy, bo trafił na prawdziwych oszustów, którzy szukali tego typu osoby, która nie robi selekcji, nie podpisuje umowy, nie bierze kaucji tak naprawdę, tylko myślę, że tam zrobi to po prostu gdzieś tam bokiem, nie będzie musiała płacić podatków w dzisiejszych czasach, gdzie wszystko jest połączone ze sobą w jeden wielki system przy wymiany informacji.
Nie zapomnij, zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki za wsparcie, Robert Kuliga.